Nie dojada śniadań, choć potrafi pożreć giganta za jednym posiedzeniem. Człowiek wielu talentów i zainteresowań. Miłośnik książek oraz komiksów. Szalony biegaczyk, fan Harry'ego Pottera i Din Djarina, czy starszy brat, wygrywający młodszemu melodię na gitarze. Na dywanik u Złego Ojca trafił pszczelarz starszy. Dzielny gość, który przyszedł na świat mniejszy niż paczka cukru, a rocznicę urodzin mógł obchodzić z fanpage'em tygodnika Nie. Witam Cię.
Cześć!
Lekcje, treningi, zajęcia pozalekcyjne? Jesteś bardzo zajętym gościem, dlatego dziękuję Ci, że znalazłeś czas, by odwiedzić ze mną studio. Przybliż proszę, z czym zmagasz się na co dzień.
No, taką najczęstszą rzeczą, z którą zmagam się na co dzień jest, no, najprawdopodobniej szkoła. No, inne zmagania się to na przykład sprzątanie pokoju, opiekowanie się nad młodszym bratem. No i na przykład, nie wiem, no czasami pomagałem wam w robieniu śniadań, jak robiłem te kanapki niespodzianki, że ukryte kabanosy i inne.
We wspomnianym domu czekają na Ciebie nie tylko rodzice i żółw, ale także pszczelarz młodszy. Powiedz proszę, jak to jest być starszym bratem?
Bycie starszym bratem nie jest wcale tak łatwe, jakby się wydawało. Gdy chcecie pójść na chwilę spać, muszę się pobawić z nim i czasami, <clears throat> no jak to powiedzieć, muszę mieć oczy dookoła głowy na jego wybryki. Bo czasami ma ochotę zagrać w piłkę, czasami pobawić się chopkami, nigdy nie wiadomo, co będzie chciał zrobić, więc musisz być przygotowany na wszystko.
To prawda, a co najbardziej lubisz u młodszego brata?
No, czasami potrafi mnie rozbawić nawet lepiej niż ty, a poza tym no, fajnie się z nim bawię. Ma fajne pomysły na zabawy, nawet jeśli czasami tak to się kończy, że jednak zmieniamy tą zabawę, ale zazwyczaj to bawimy się fajnie.
A co cię najbardziej drażni u brata?
No, to, że czasami na przykład tak bez powodu mnie bije albo gryzie.
Jak to bije? Nic o tym nie wiem.
<coughs> Na pewno.
Bije i gryzie? Nie.
Raz jak się super bawiliśmy na gniocie, to mnie... Pamiętasz, że kiedyś mnie ugryzł z całej siły w plecy?
No dobrze, było tak, faktycznie, ale myślałem, że może coś innego znajdziesz niż tylko te pogryzienia takie, ale okej.
No, nie pamiętam.
Dobrze. W lutym dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, czyli ponad dwa lata temu, na blogu pojawił się wpis, który pozwolę sobie przytoczyć, żeby Ci coś przypomnieć. Czasami pomysły dzieci chwytają człowieka za serce. Starszy z chłopaków, pytany kim będzie w przyszłości, odpowiedział, że widzi tylko dwie drogi. Albo będzie sprzątał w szkole, do której obecnie uczęszcza, albo też będzie uczył gry na gitarze, wzorując się na osobie, która z dużą cierpliwością przekazuje mu obecnie tę wiedzę. Tu serdecznie pozdrowienia dla pana Jacka z Red Note, Ognisko Muzyczne.
Oczywiście nie mieliśmy nic przeciwko pomysłowi, by Bąbel sprzątał szkołę, skoro takie ma życzenie. Jednak ciekawi byliśmy, co stało za tą decyzją. Odpowiedź była rozbrajająca i wynikała z różnicy wieku między chłopakami. Bo gdy młodszy brat będzie szedł do szkoły, to ja już nie będę się w niej uczył. Zostałbym więc sprzątaczem, by mieć go na oku i w razie czego móc mu pomóc. No jak wynika z wpisu, kiedyś chciałeś zostać osobą sprzątającą szkołę, by móc doglądać brata. Czy to się zmieniło?
Hmm, raczej nie, no bo no po prostu no, bardzo mnie ciekawi, jak mu pójdzie i czasami jak zrobi jakieś wybryki, na przykład gdyby coś mu się stało, to bym mógł mu pomóc albo coś.
Ale to będąc, już, będąc jeszcze w szkole jako pan tam woźny, tak? Lub sprzątający, tak?
No coś takiego.
A nie myślałeś, że może po prostu byś w domu z nim porozmawiał?
No albo w domu. Albo czasami bym go po prostu zagadywał, albo po prostu razem byśmy szli do szkoły, że niby ja do pracy, a on żeby się uczyć.
Czyli jest szansa, żebyś poszedł do szkoły średniej jeszcze? Czyli do liceum na przykład, czy tam, czy tam gdzie sobie wybierzesz?
No nie wiem, no pewnie jest.
<laughs> Dobrze. Powiem tak, do tego dzisiejszego spotkania doprowadziła twoja propozycja, by zastanowić się nad najzabawniejszymi historiami związanymi z kurczakiem mniejszym. Rozmawialiśmy o tym w domu, więc powiedz, czy masz jakieś w zanadrzu?
No mam, tak z dwanaście.
No to <laughs> zaprezentuj, proszę bardzo.
To miejsce dwunaste. Latarkowe stwory. Zamykam drzwi w pokoju młodziana, gasimy światło i włączamy swoje latarki. I robimy stworki. Gdy, czyli że niby, em, jak to powiedzieć, mamy latarkę i przed tą latarką dajemy swoje rączki i nimi coś ruszamy.
Taki teatrzyk cieni.
No właśnie. Em, <clears throat> gdy Huncwot chwyta mnie za rączkę i mówi: mój potwór zjadł twojego.
No tak, cały on.
Miejsce jedenaste. Mando i Grogu. Huncwot mówi: bracie, ja jestem Grogu, a ty Mando. Chodź ze mną. Miejsce dziesiąte. Magiczny zegarek. Zakładam zabawkowy zegarek młodzianowi, który on otwiera i mówi: musimy lecieć na Coruscant. Miejsce dziewiąte. Super gość. Ja chcę mieć tę karetkę Lego, mówi młodzian. Mama mu odpowiada, ale ona jest dla super gości. Ale ja jestem super gościem, odpowiada pszczelarz młodszy. Miejsce ósme. Tu jestem. Bawię się wychowanego. Mówię, szukam i Huncwot krzyczy, tu jestem.
A gdzie był?
No potem się okazało, że za drzwiami, ale potem już ciągle krzyczał, tu jestem, tu jestem.
No tak.
Miejsce siódme. Mecz cieszynek. Gram z pszczelarzem młodszym, który właśnie strzela mi gola. Młodzieniec skacze pięć razy i w końcu celowo upada na pupę, mówiąc, to moja cieszynka.
Pięknie używasz wciąż tego słowa młodzieniec, bardzo ładne, bardzo ładne.
Miejsce szóste. Miarka się przebrała. Dzwonię z tatą do babci, która opiekuje się młodszym pszczelarzem, który mówi, miarka się przebrała i ucieka. Miejsce piąte. Wyścig w jedzeniu bielucha. Jem serek, młodzian też go je, gdy nagle słyszę, wyprzedziłem cię, krzyczy pszczelarz młodszy.
A to było dlatego, bo krzyczał, że cię wyprzedził, bo ty już tak naprawdę kończyłeś, tu o to chodziło.
No tak, kończyłem, a on już skończył, co prawda trochę mu tam na brzegach zostało, ale to nieważne.
Ja pamiętam, bo to sytuacja z dzisiejszego poranka, dlatego. No, to mów dalej.
Miejsce czwarte. Ratunek Chase'a. Jestem sam w domu, przychodzą dziadkowie z odebranym ze żłobka młodzieńcem. Gdy okazuje się, dzięki mojemu śledztwu i dzięki misiowi detektywowi, że Chase'a nie ma w domu. Dzwonimy wtedy do taty, który mówi, że pszczelarz młodszy zabrał Chase'a do żłobka. No to wtedy już nie ma wątpliwości, że Chase został w żłobku. Jadę z dziadkiem po Chase'a. Jest szesnasta trzydzieści osiem, coś takiego. Żłobek jest otwarty do siedemnastej. Gdy wracam do domu, mój brat mnie wita i mówi: brat przyniósł Chase'a, brat bohater.
No, byłeś bohaterem, nie da się ukryć.
Tak. Miejsce trzecie. Pan Marek. Tata powiedział do pszczelarza młodszego: pan Marek czeka na ciebie w oknie. Młodzian tak się ucieszył, że zaczął biec i resztę drogi tata musiał go nieść na rękach.
A kim był pan Marek, może przybliż, bo ja to kojarzę, ale...
Pan Marek to niby taka zabawka, że to jest Iron Man, ale mój brat no, wolał go nazywać panem Markiem.
Dobrze, okej, pamiętam.
Miejsce drugie. Everest w domu. Dlaczego nie przyniosłeś Everesta? Pyta pszczelarz młodszy, którego tata właśnie odbierał ze żłobka. Ale... E, no bo mi nie powiedziałeś. Ale ja mówiłem, odpowiada Bąbel. A komu? Pyta ta, pytał tata. Paniom ze żłobka, mówi Huncwot. I tak to się kończy, kiedy się z nim o takich sprawach dyskutuje.
On wtedy cieciami nazywał, ale tak, tak, pamiętam tę historię, tak było faktycznie.
No. Miejsce pierwsze. Szeryf Pielucha. Pszczelarz młodszy chodził po dzielnicy i walczył ze złolami, których wszędzie widział. I był w kapeluszu kowboja. I mówił, że wtedy mnie ratuje, chociaż ja wtedy byłem tak naprawdę u babci.
Tak było, dokładnie. To już wszystkie te historie, tak? No, pomyślę, że chyba one w większości są z ostatnich dwóch tygodni, o ile dobrze kojarzę, bo to niedawno większe opisywałem.
Tak, no. No, niektóre.
Niektóre. Okej, dobrze, młody. To teraz tak. W wolnych chwilach tworzysz historie i komiksy. Ja o tym wiem, a czy twoja mniejsza kopia w nich uczestniczy?
Nie, na razie to nie, ale za niedługo zamierzam. Pewnie jak zrobię jakiś komiks z pszczelarzem młodszym, jeden wpis, no to tam poświęcimy.
Super, cieszę się bardzo. A osoby, które słuchają podcastu i śledzą bloga, mogły już zapoznać się z twoim halloweenowym kryminałem, a te, które śledzą tylko bloga, miały szansę zobaczyć próbkę twojej komiksowej twórczości. Zdradzisz, nad czym teraz pracujesz i co teraz w ogóle tworzysz?
W sensie komiksy?
No komiksy, historie, bo część, część historii przecież tworzysz ze swoim przyjacielem.
Jak książki też na przykład. No niektóre, w sensie takie opowieści, czy tam powieści.
Książki też tworzysz, no.
No to ostatnio komiksy to ze swoim przyjacielem robię niby taką własną historię i już trochę tam porobiłem w wersji komiksowej. A, zada- a jeśli chodzi o szkołę, to na języku polskim robiliśmy ostatnio komiks Kajko i Kokosz, ciąg dalszy przygód. I zrobiłem już tak z pięć części <clears throat> ich przygód, to dalej niby jedna historia. I można, muszę, musiał tam być Kajko i Kokosz, ale można było też dodać kogokolwiek z uniwersum, jakiego się chce.
I kogo dodałeś?
No, na razie jeszcze się ta osoba nie pojawiła, ale mogę powiedzieć, kto się pojawił. No, okazało się, że ze zbójcerzami em, no, ma sojusz Moff Gideon, em, a Kajko i Kokosza, em, no, Kajko i Kokosza ktoś śledził, em, a i zostali trafieni niby em, w silnik, więc musieli wylądować na takiej asteroidzie. I wtedy szturmowcy ich pojmali. Na razie są tylko na tej asteroidzie, nic więcej. Niby szturmowcy w nich celują, ale ich nie zabiją, na pewno nie. No i tak to na razie się chyba tyle z komiksów.
A z niekomiksowych, no bo dużo piszecie, to wiem, że wcześniej pisałeś niż rysowałeś komiksy.
A no, pisać dalej i tak nie przestaję. Tak z czterdzieści kilka stron może już napisałem.
Ale czego napisałeś? Bo to wiem, że wcześniej pisałeś inne historie wcześniej.
E, mojej i, mojej i mojego kolegi historię. A poza tym napisałam też...
Mysza, ale o czym są te historie?
A, no to niby wymyślamy własne historie o gwiezdnowojennym uniwersum.
A, bo wcześniej miałeś potworki, prawda?
No tak, potworki też tam jeszcze kombinuję, co by tam zrobić. Mam już plan niby tak mniej więcej na finał całej historii. To będzie jakieś dwie... no, to będzie dość fajny finał. Będą tam powstania i potworki w ubraniach wojskowych. Pewnie kiedyś zrobimy, poświęcimy na to wpis, że niby moje potworki, historia o nich została zakończona. I wtedy no <clears throat> pokażemy może kilka ujęć z moich obrazków czy coś.
Dobrze, jak, jak tylko się na to zgodzisz, to jasne.
No, jeszcze coś chcesz powiedzieć o swoich historyjkach?
No to chyba raczej nie, tak mi się wydaje.
Dobrze, ale mamy jeszcze chwilę, więc przyznam się, że pozwoliłem sobie zaangażować czytelników bloga w tworzenie tej audycji. No i poprosiłem ich o nadsyłanie pytań. Mogę ci je zadać?
No pewnie.
Dobrze, już szukam pierwsze. W jakiej kwestii chciałbyś być traktowany lepiej przez rodziców od pszczelarza młodszego?
Tak się zastanowić, to... Hmm. No to nie wiem, no chyba, że trosze, żeby trochę więcej uwagi mi poświęcano, no bo młodzieniec jednak bardzo dużo jej zabiera.
No dobrze, rozumiem, troszkę głos ci się łamie, będę zapisuję sobie, że to ważna kwestia. Następne pytanie. Harry Potter czy Gwiezdne Wojny?
Wow, naprawdę bardzo trudne pytanie, bo obie te rzeczy bardzo lubię. Gwiezdne Wojny em, <clears throat> mają swoją magię. Jest tam Mandalorianin, Din Djarin albo Luke Skywalker lub Han Solo, który też jest bardzo fajną postacią. A Harry'ego Pottera no lubię, bo no też fajnie go wymyślili. W sumie J K Rowling go fajnie wymyśliła. I no nie wiem, jak mam to wybierać, co bardziej lubię, bo obie te rzeczy są o wiele, no takie, jak to powiedzieć, mm, bardzo się od siebie różnią, ale obie są bardzo fajne.
Dobrze. A gdybyś przez jeden dzień mógł być kimkolwiek zechcesz, kim chciałbyś być?
Bez chwili zastanowienia Mandalorianinem Dinem Djarinem.
Teraz jak widziałem się uśmiechałeś, już miałeś chyba podejrzenia od razu co odpowiedzieć. Dobra, to następne pytanie, trudne, a krótkie. Gdzie raki zimują?
No, w norkach na przykład.
No dobrze, w norkach, zgadza się. A gdzie jest słonko, kiedy śpi?
Słonko kiedy śpi. Em, no, po drugiej stronie ziemi.
Dobrze, pięknie. A czy wilk zawsze bywa zły?
No jak zje dobry obiad, to raczej nie. Ale jak ktoś go obrazi, to się sami domyślicie.
O, dobrze. Kto napisał książkę Cudaczek Wyśmiewaczek?
Em, Julia Duszyńska?
Tak, tak, dobrze. To był ten, który nie je, nie pije, tylko wyśmiewaniem żyje. Pytanie tutaj nawet mogę powiedzieć, że od, od gościa niedawnego. Dlaczego jeszcze nie próbowałeś uciec?
<laughs> W sumie nie wiem, mogę za niedługo spróbować.
No, będę miał na ciebie oko, gościu, wiesz? Teraz pytanie z cyklu Zemsta, czyli ale dlaczego?
Ale dlaczego? Bo tak i nie mam klocków Lego.
<laughs> No dobra. Teraz czytam kolejne pytanie, ono bardziej chyba jest do mnie, do mnie, bo szanowny ojcze zły, po cichu myśli ojcze zła, hehe. Czy możemy na forum publicznym poruszyć wrażliwą kwestię mojego oczywiście zbyt niskiego i tu coś niewyraźnie chyba, kieszon, nie wiem, nie o co chodzi, kieszonkowego.
I kieszonkowego?
Nie znam tematu, spokojnie, to lecimy dalej.
Aha, na pewno.
Ile wyniesie stawka dla pszczelarza za występ i dlaczego tak mało? Jakby co wynagrodzenie może być wypłacone w klockach Lego? Hmm. Nie wiem, to też chyba do mnie pytanie było. I to jakoś takie dziwaczne, więc nie będę odpowiadał. Nie wiem, ile wyniesie, jakoś się dogadamy chyba, nie?
Mhm, na pewno. Tak. Dwa zestawy za dwa występy.
<laughs> Czyli ty za wcześniejszy występ jeszcze chcesz mnie skasować?
Tak. Za dwa wcześniejsze.
O ty! O ty huncwocie.
Jak ci minął dzień i Halloween?
No nie, no to ja chyba tutaj teraz muszę zastanowić się, czy to był dobry wybór. Dobrze, no to pytanie od wujka Bobo. Jaki zestaw Lego jest twoim wyzwaniem, marzeniem po zamku Hogwart?
Soku Millennium.
Soku Millennium, a dlaczego?
Nie, no bo też jest bardzo fajnym zestawem. No i no, pomarzyć zawsze można.
No, warto wręcz marzyć. Czy powstała, to znowu pytanie od wujka Bobo, bo nie dodałem, czy powstała dalsza część komiksu, którego pierwsze kreski mogliśmy podziwiać na tablicy U E? Bo jak byliśmy na targach, pamiętasz, to wtedy rysowałeś się na jej tablicy taki zarys swojego nowego komiksu. Czy powstała dalsza część?
No nie, ale jak zobaczę zdjęcie z tymi zarysami komiksu, to mogę spróbować zrobić jakąś dalszą część.
Super. I na zakończenie pytanie, nie wiem, może kojarzysz, od Mamy M. Kojarzysz?
Tak, kojarzę, no.
Co sprawia ci największą frajdę? Bieganie, granie na gitarze, pisanie, rysowanie?
<clears throat> Dużo rzeczy, no. Bieganie też jest fajne, no. Spotykanie się z przyjaciółmi, bawienie się z bratem. No, dużo rzeczy jest takich fajnych.
Ale coś tak, jedną rzecz potrafiłbyś wybrać, jakbyś musiał tylko jedną wybrać, czy nie?
Raczej nie.
Dobrze. Dziękuję ci za to spotkanie. Powoli będziemy kończyć, bo zaraz masz trening właśnie wspomnianego biegania.
No fakt.
No, <laughs> widzę, że spojrzałeś na zegarek. Dobrze, no to bardzo dziękuję za odwiedziny.
Spoko.
Coś chcesz powiedzieć?
Pa, spoko, okej, fajnie było.
<laughs> Dziękuję, cześć.